Don Kichot to idealny przykład na to, jak skończyłby internetowy cwaniak, gdyby faktycznie postanowił spełnić swoje wszystkie y, groźby i obietnice w realu. Znacie pewnie tych wszystkich debili na forach, Facebookach, YouTubie i innych takich miejscach, którzy za każdym razem jak się z nimi nie zgodzisz albo im wytkniesz, że no są po prostu y, debilami, to, to ci piszą, że no to ja cię pobiję, przyjadę i cię pobiję, dostaniesz po mordzie ode mnie, jestem taki napakowany, mam dwa metry wzrostu i dwieście kilo i moje mięśnie zgniatają puszki. Znacie. No to Don Kichot to właśnie taka trochę p***a, która uznała, że teraz będzie rycerzem i, i, i idzie w świat zwalczać zło i, i ten, i występek. Na początku swojej wyprawy spotkał jakąś grupkę robotników i, i powiedział im: ej, wy teraz musicie, musicie teraz podziwiać yy, wybrankę mojego serca. Musicie wszyscy powiedzieć, że ona jest najśliczniejsza na świecie. Oni mu, że sam se podziwiaj, ty gałganie jeden. A on tak, to ja wam zaraz... I skończyło się tak, że oni dali mu po mordzie tak dość konkretnie. Nie ostudziło to jednak jego entuzjazmu i postanowił podejmować kolejne próby. W trakcie swojej wycieczki poznał niejakiego Sancho Panzę, taki sympatyczny grubas yy, z wąsami, nie, nie głupi, ale jednak bardzo yy, pi... No w każdej klasie myślę, że jego odpowiednik można znaleźć. Taki z dziewiczym wąsem. On tam niby sobie postawił za zadanie chronić go, ale... Ej. Kot chce wyjść. No i tak sobie wędrowali, Don Kichot zbierał oklep za oklepem do czasu, aż spotkał godnego siebie przeciwnika. Czyli stado owiec. Zabił tam kilka owiec, co strasznie podniosło mu morale i pewność siebie, więc postanowił wyruszyć na olbrzyma, powalczyć z olbrzymem, z olbrzymami nawet. Czyli z wiatrakami. Stąd wzięło się powiedzenie, że ktoś walczy z wiatrakami. Znaczy chyba stąd. Musiało się wziąć stąd, bo nikt inny chyba nie walczył z wiatrakami. Oczywiście za każdym razem jak postanowił postawić się człowiekowi, to dostawał po pysku i w pewnym momencie wyglądał już tak źle jak Marcin Najman po e, każdej walce. Więc jego przyjaciele postanowili uknąć jakąś intrygę, żeby go sprowadzić z powrotem do domu, no bo się zwyczajnie o niego bali. Długo na tyłku nie wysiedział, bo nadal czuł potrzebę ratowania, naprawiania świata i wkrótce wyruszył na kolejną wycieczkę. Z tym, że tym razem już tak wesoło nie było, bo banda pewnych tych mm, gałganów go tak oklepała, że no gość se, no, wziął i umarł. Coś tam po nim płakał, ale nie za długo, no bo umówmy się, ile można płakać po debilu, tak? Morał jest prosty, za każdym razem jak grozisz komuś w internecie siłą fizyczną, to wychodzisz właśnie na takiego Don Kichota, czyli no nie rób tego, bo to jest jednak trochę... Yy, Żałosne. Jeśli mielibyśmy znaleźć w naszym współczesnym świecie odpowiednik Don Kichota, to myślę, że byłby nim właśnie Marcin Najman. To taki, że o, ja za wpy... no dawać mi go tutaj na ring i potem jakieś dziesięć sekund i gość yy, robi tak. W sumie tak samo ja jestem przykładem Don Kichota, taki ze mnie nauczyciel polskiego jak z Don Kichota rycerz. Albo te wszystkie typiary, które robią pół na G fotki na Instagramie. Takie z nich modelki jak z Don Kichota rycerz, bo na żywo jakby wyszły, to yy, no, nie ma filtrów. Mam w głowie już jakieś piętnaście przykładów na współczesnego Don Kichota, ale wam nie powiem, bo nie mam ochoty. Pa, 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 pa.